Funduszach i dotacjach unijnych. Dzisiaj zajmiemy się programem z osi priorytetowej dwa Innowacyjna i konkurencyjna gospodarka, działanie dwa, dwa interna, no, internacjonalizacja przedsiębiorstw i modele biznesowe małych i średnich przedsiębiorstw, poddziałanie dwa jeden. Jak już powiedziałam wcześniej, tutaj jest określony termin naboru wniosków. Ten termin trwa od pierwszego czerwca do dziewiątego czerwca tego roku. I instytucją pośredniczącą w, tej, w tym konkursie jest Centrum Obsługi Przedsiębiorcy w Łodzi. Wniosek o dofinansowanie, czyli formularze wniosku oraz komplet załączników, trzeba przygotować w określony sposób, który jest określony w instrukcji wypełniania wniosków o dofinansowanie i, z, i złożyć go trzeba w wersji papierowej oraz w jednym egzemplarzu w, w formie elektronicznej na nośniku elektronicznym, na przykład na płycie C D R lub D V D. Na co można otrzymać dofinansowanie w tym działaniu? To są typy projektów, które polegają na opracowaniu nowego modelu biznesowego przedsiębiorstwa, które zmierza do internacjonalizacji. Jak koszty kwalifikowane w tym działaniu to są koszty usług doradczych świadczonych przez doradców zewnętrznych i to są usługi o, doradcze, o których mowa, nie mogą być takimi usługami, które mają charakter ciągły, ani okresowy usług, które już są związane z kosztami operacyjnymi przedsiębiorstwa i na przykład jest to usługi, są to usługi doradztwa podatkowego, regularne usługi prawnicze lub na przykład reklama, czyli usługi tego typu, z których już przedsiębiorstwo korzysta. Mają być to usługi w zakresie takim, które pomoże temu przedsiębiorstwu zaistnieć na, inkach, na rynkach międzynarodowych. Usługi nie mogą być zlecone pracownikom ani innym osobom, które są powiązane z, z instytucją czy tam za osobą zamawiającą osobowo lub kapitałowo.
Kto może składać wnioski w tym działaniu? W tym działaniu wnioski mogą składać mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. Projekt musi być realizowany w granicach administracyjnych województwa łódzkiego i w przypadku, gdy podmiot projektu będzie na przykład przedsięwzięcie niezwiązane trwale z gruntem, to za miejscem realizacji takiego projektu uznaje się siedzibę beneficjenta bądź miejsce prowadzenia przez niego działalności gospodarczej, które jest weryfikowane na podstawie zapisów w dokumentach rejestrowych, na przykład C I D G. Celem działania jest oczywiście zwiększenie poziomu handlu zagranicznego sektora i małych i średnich przedsiębiorstw. Realizacja takiego projektu jednego nie może trwać dłużej niż dwanaście miesięcy od daty złożenia wniosku o dofinansowanie. Maksymalny dofinansowania projektu ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach R P O Województwa Łódzkiego w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego wynosi pięćdziesiąt procent wydatków kwalifikowanych i taka maksymalna kwota dofinansowania jednego projektu wynosi sto tysięcy złotych. W ramach tego konkursu nie przewiduje się finansowania dużych projektów. Wnioskodawca musi oczywiście posiadać środki finansowe na pokrycie wkładu własnego z tytułu tych wydatków kwalifikowanych oraz wydatki niekwalifikowane pochodzące ze środków własnych lub zewnętrznych źródeł finansowania, ale które są w postaci wolnej od wszelkiego publicznego wsparcia finansowego i musi mieć zabezpieczone środki na realizację planowanego przedsięwzięcia przed otrzymaniem refundacji. Wkład własny, o którym jest mowa, nie może zostać wniesiony w formie niepieniężnej, czyli na przykład jakichś tam maszyn, urządzeń, ewentualnie gruntów, czy nawet w formie wolontariatu. Takie formy nie są brane tutaj w tym poddziałaniu pod uwagę jako zabezpieczenie i wkład własny. Ocena projektu składa się z etapu oceny formalnej oraz oceny merytorycznej i aby wniosek mógł zostać pozytywnie oceniony, musi spełnić wszystkie kryteria formalne, a następnie spełnić wszystkie kryteria merytoryczne, uzyskać określony procent maksymalnej liczby punktów możliwych do uzyskania. Minimum punktowe, które tutaj jest brane pod uwagę, to jest sześćdziesiąt procent.
To informacja dotycząca tego programu. Jeżeli ktoś będzie składał w tym momencie i zainteresowany będzie pozyskaniem tych środków, zapraszam do kontaktu z naszymi doradcami albo proszę wypełnić audyt na naszej stronie i w tym momencie ktoś z naszej firmy się do Państwa, z Państwem skontaktuje i uzyskacie Państwo więcej informacji na ten temat. Ja dziękuję bardzo za udział w dzisiejszym szkoleniu. Zapraszam na inne szkolenia. Do usłyszenia.